Halo, dzień dobry. Dzisiaj dziewiąty odcinek WoT Stronk Battel. Tutaj będzie bitwa wojownika trzy cztery pięć, obecnie bez klanu, gra na Leopardzie, a wraz ze mną komentować będzie Papa Smurf z klanu STYKS. Siema Papa.
Witam wszystkich.
Dobrze, i tu widzimy, wojownik będzie grał bitwę, nie na żywo, bo my oglądamy już nagraną, także on wie, co zrobił, ale my jeszcze nie.
I wam nie powiem.
Cześć, zgadza się.
I cześć tak w ogóle.
Witam cię, wojowniku. Nie powiesz, a więc zobaczymy. Dobra, więc będzie można startować. Raz, dwa, trzy, start. No, jak widzimy, przełęcz, mapa i, i grasz na topce leopardem. Czy będziesz kampił?
Tak, będę kampił.
Tak myślałem.
Niestety nic się nie zmienia. Leopard to taki pojazd.
Oj, myślałem, że, że awczysz, nie?
E, bardzo dobrze, bo Leopard e, należy do tych czołgów, które są czołgami snajperskimi, więc e, troszeczkę zagrać defensywnie jest bardzo wskazane.
Tutaj jedzie chyba na przestrzał. W ogóle widzę, W T K masz w drużynie. Co sądzisz o W T Kach na randomach? Wojownik? Istniejesz? Hy.
O, gracz bardzo dobrze, chociaż podjechał w pozycję, która jest dosyć zdradliwa, ponieważ tutaj bardzo łatwo oberwać od artylerii, jednakże można też dostać czystego blinda.
No zgadza się, to bez problemu.
Ale jak na chwilę obecną, drugi strzał wszedł, bardzo ładnie.
Dobrze snajpi, tyle mu wychodzi. Celowanie do przeciwników, nieźle.
Jak na razie no, troszeczkę bokiem wyjeżdża, ale bardzo, bardzo dobrze. Leopard nie posiada pancerza, więc no tutaj nie ukrywam, że te zatrzymania w tym miejscu to są, <laughs> to są łudy szczęścia, ponieważ ee, zatrzymania w tym miejscu kończą się z reguły, chociaż w przeciwnej drużynie nie ma czołgów poza E cztery i W T F kiem e, groźnych przeciwników.
No arta jeszcze jest. O tak ładnie dupkę pokazywał.
Jest dokładnie, jest artyleria. Gdyby tam był F V cztery zero zero pięć, to nasz kolega mógłby w pierwszej, w pierwszych dwóch minutach odparować.
No ale widać, tutaj zabezpieczył się przed pożarem. Duża gaśnica, bardzo dobrze.
Dokładnie.
Tylko małe zestawy na, na dziesiątych tierach bolą trochę.
Bardzo ładnie.
Ale wersja eko.
O, tutaj y, klient nasz dzwoni, bo nie ma internetu. I, halo, halo, dzień dobry, łączymy się z panem.
Dzień dobry.
I, i, i widać tutaj inna droga kontaktu. Żyje pan?
Tak, żyję. No cóż, niestety mamy wiele utrudnień. Możesz mnie przerzucić na kanał.
O, o faktycznie, to, to może być dobre.
Tak, nasz drogi kolega wybrał, oho, ho, nasz drogi kolega wybrał bardzo dobrą
To może być dobry pomysł chyba. Halo, halo.
Tak wrócił tutaj nasz.
ścieżkę. Jak na chwilę obecną widzimy, że grasz dosyć standardowo i bardzo dobrze, jednakże y, w naszej opinii y, kilka razy zaryzykowałeś dosyć stanowczo. Czy brałeś pod uwagę, wyjeżdżając, przejeżdżając przez linię H pięć na drugą stronę, brałeś pod uwagę to, że czołgi przeciwnika mogą tam snajpić?
E, tego W T K i Leopard, tak? Te dwa czołgi.
Właśnie chodzi nam o E cztery i W T Alpha.
No, no.
Czy te czołgi brałeś pod uwagę przejeżdżając tam? Bo gdyby tam przykładowo był brytyjski F V, to nie wiem, czy pokusiłbyś się też o przejechanie tamtą drogą?
Znaczy, jako że go nie było, no to się pokusiłem i uznałem, że mogę zaryzykować.
Czyli brałeś pod uwagę czołgi, które są w przeciwnej drużynie.
E, tak, starałem się brać to pod uwagę, aczkolwiek no, tak jak te problemy techniczne, które mamy teraz, to mi również utrudniało tamtą bitwę, dlatego że w kilku momentach będziecie mogli zobaczyć albo już zauważyliście, że ten czołg mi troszkę zbacza z trasy i to właśnie przez...
No właśnie zauważyliśmy trzy, trzy już tutaj momenty. Raz zjechałeś do tyłu, drugi raz cię obróciło, trzeci raz wjechałeś na skałkę i w chwili obecnej wjeżdżasz na most.
Tak, i te wszystkie problemy to właśnie związane z y, lagami, więc no internet nie
I, i
Przeciwnik się sabotują cię, rozumiem, rozumiem.
pomagał. Tak, sabotował bitwę przeciwnik.
Tak. Tutaj widać, sprawdzasz most. Boisz się.
grasz niestandardowo, bo czołgiem dosyć miękkim wyjeżdżasz tam, gdzie powinien jechać czołg bardziej pancerny, czyli grasz dosyć odważnie.
No należy go pochwalić za y, przejęcie inicjatywy w bitwie i nie, nie kampienie z tyłu jak śmieć. Bardzo dobrze. Stara się pomóc drużynie, a nie zrobić wynik.
Dokładnie, właśnie to chciałem osiągnąć, zwycięstwo. Uważałem, że jeżeli już mam te lagi i tak dalej, no to może nieraz to H P e, pomoże, że je zainwestuję dla drużyny, ale na razie za dużo go nie straciłem, z tego co pamiętam.
Ale postawa godna pochwały, rzadko już widziana w bitwach losowych, bo ludzie stawiają na wynik osobisty, a wiadomo, że najbardziej bawi wspólna zabawa, wspólne osiągnięcia, wspólne zwycięstwo.
Oczywiście, że tak.
O, tutaj miałeś szczęście, bo przeciwnik ci nie, nie trafił, pewnie z górki, z półki od siebie, z bazy. Co teraz nasz gracz wykombinuje?
No tutaj znowu był jakiś tam przeskok. Atak internetu.
No niestety na to nie mam żadnego wpływu. Za chwilkę spróbuję do was znowu dołączyć, żeby również podziwiać tą bitwę. Może mi się to uda.
Nie ukrywamy, że jesteś z nami cały czas w powtórce, ale jesteś.
Tak. Twoje widmo z nami pozostaje cały czas.
<laughs> Przynajmniej to.
Zepsuty strzał, tak mi się wydaje.
O, tutaj, tutaj dają się we znaki e, pingi oraz, oraz słabe połączenie. To już jest trzeci taki zepsuty strzał, ale nie ukrywajmy, że o, bardzo ładnie.
O. Piękne wykończenie.
No, należy zauważyć, że gdybyś nie miał e, tak złego połączenia internetowego, to bitwa mogłaby drastycznie zmienić swój kierunek. Bo tutaj trzecia, trzecia pestka została e, diametralnie, e, to by diametralnie zmieniło wynik bitwy.
Chodzi chyba o te
Mm, i...
Nie.
strzały tam w Szarfutura chyba, tak? Dlatego, że tam on
Tak, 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 tak.
Tak, pie-, pierwsza pestka, teraz Char Futura i, i tak dalej.
później został na one-shocie.
Tak, dokładnie, bo to jest,
Tak, właśnie byłem na siebie bardzo zły za to, że tamte pociski nie weszły.
to jest ewidentnie wina tego, że po prostu no, zła jakość połączenia daje się we znaki, tak?
Ja bym mógł się dowiedzieć, którą macie minutę i sekundę. Byłbym wdzięczny.
sześć pięćdziesiąt pięć.
Okej, to już jestem z powrotem.
Ty celujesz w kunce pancera. Tutaj robisz, robisz kółeczka.
Tak, czekałem na tego Kunce Pancera. Standardowo widziałem, że ten... Jeszcze ten jak ta, no to widzimy, że tutaj problemy nie tylko u mnie, mnie prześladują, problemy internetowe. Także teraz ja wróciłem, kolegę wyrzuciło. E, tutaj widziałem, że ten Jagdtiger dostaje strzały i e, nie wiedziałem troszkę od czego.
No, faktycznie.
No i Kunze Panzer wyjechał, nie wiedział, że ja tu jestem. E, byłem bardzo zdziwiony, że nie dostałem chyba spota po tym strzale. To mnie zastanowiło, bo w sumie to strzelałem z bardzo niedalekiej odległości do tego Kunze Panzera.
Ale no widocznie y, y, jego możliwości spotowania ewentualnie wystąpiły, wystąpiły dopiero jak go zabiłeś. I nie teraz, Wojtek, wyjdź.
To ja. E, Dwa pytania, dobra?
Wyjdź!
Pytanie, wojownik.
Wyjdź!
Co z lejkiem?
Wyjdź! Wyjdź teraz, później przyjdę, Wojtek, nie teraz. Y, no. I sobie tutaj stoisz, masz ładną pozycję.
Tak jest, zająłem sobie tego krzaczka, żeby spotować cały dojazd, bo ta bitwa no, za, za ładnie nie wygląda. Zobaczyłem tego Szarfutura i inne czołgi i uznałem, że go muszę zabić, bo jest one-shotem. I naprawić ten swój błąd, który popełniłem wcześniej tym nietrafionym strzałem. Teraz jeszcze odbicie W T K, no i niestety Arta mnie zaczyna prześladować. Jedna peska trafiona, druga już nie. Tutaj znalazłem sobie możliwość na strzelenie. Niestety w, nie wiem praktycznie jak nie wszedł ten strzał, dlatego że on był dobrze celowany, ale w ostatnim momencie mi podbił celownik. Także tutaj już raczej wina jakichś tekstur, wydaje mi się, już nawet nie pingu. Albo mojego po prostu złego strzału, ale w to wątpię. No i zostało nas dwóch, ja i Arta versus y, pięciu przeciwników.
Hmm, zobaczymy, czy sobie poradzisz.
Tak, tutaj miałem kolejny taki troszkę zwiększenie tego pingu przed, przed chwilą, no ale sobie daję radę. Widzę, że ten Leopard nie podjeżdża. Czekałem na W T K. Nie, nie chciałem puszczać Leoparda, dlatego że ten W T K cały czas był bardzo dużym zagrożeniem, prawda, ten czołg teraz wprowadzony tymczasowo, jednak potężny, każdy pamiętał jego siłę kiedyś. No i teraz bardzo dużo farta, Leopard nie trafia, ja wyjeżdżam, strzelam do niego raz i to, że W T K nie wjeżdżał tak długi czas, zwróciło moją uwagę, więc byłem praktycznie pewny, że on ładuje, tak.
Mógł ładować. Zgadza się.
I teraz na spokojnie dałem sobie czas, żeby zabić tego Leoparda.
O, o, taktyczna hajeki W T K, bardzo dobrze.
Tak, od razu ładuję haeki, żeby, żeby być pewnym te, tych strzałów.
<laughs> O, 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 ale zabolało.
Tak, nagle zaczął podjeżdżać, no i zabolało troszeczkę kolegę.
Strzał zniszczenia.
I wiedziałem, że muszę teraz od razu puszczać, bo jest za dużo przeciwników, muszę z, z, zminimalizować tą ilość, ilość wrogów w bitwie.
O, dobra, dałeś radę, przyjąłeś jedną, ale było warto. O, tu jeszcze Arta ci przeszkadza.
Tak, dobrze, że nie trafiła, bo ta bitwa byłaby kompletnie inna, gdyby ten pocisk wszedł lepiej.
Mhm.
Ale już mam te siedem, siedem zniszczonych czołgów. Możesz przenieść P P Smurfa, dlatego że on czeka kanał wyżej. Już jest te siedem zniszczonych czołgów, zostały jeszcze trzy.
A faktycznie jest, jest.
Zacząłem wierzyć w tym momencie, że ta, tę bitwę da się ugrać.
No papa, może na końcówkę zdążysz, jak odpalisz.
Dokładnie. Tutaj e, cały czas to oglądałem, niestety miałem przerwę w połączeniu.
Mhm. Jest trzy trzydzieści jakoś.
Jednakże e, możemy tutaj...
Git, git.
Tak, dokładnie trzydzieści, dokładnie.
Tak, tak, zgadza się.
A e, kolega e, tutaj zagrał dosyć klasycznie, jednakże bardzo y, dobrze.
ponieważ wykorzystał <laughs> górkę, która daje bardzo dużą przewagę. E, zaoperował też, o ile dobrze zauważyłem, e, pociskami H E, gdzie W T, tak, przed chwilą zostało z, z, pokazane użycie, jednakże w W T K też bardzo ładnie po pięćset parę, po prawie sześćset wchodziły pociski i to było bardzo dobre.
Zgadza się. I tutaj widzieliśmy użycie przed chwilą. Mhm.
Widać było, że Leopard, który zginął jakieś dwie minuty temu, miał jakiś też słabszy internet, można było to zauważyć, ponieważ nie, nie trafił w naszego wojownika. O, teraz tak, bardzo ładny haeczek.
O, no, kolejny dobry hałeczek.
Jednakże w, w, W T, W T ki, haeczki wchodzą perfekcyjnie, bardzo
O.
I od razu uznałem, że go muszę spuszować, dlatego że no, był największym zagrożeniem ze wszystkich trzech przeciwników.
ładnie.
I ruszyłem w drogę po art.
Tak, i zauważyłeś pewnie, że on oddał strzał i miałeś czas na to, żeby wyjechać i na spokojnie, a Leopard jest na tyle...
<laughs> O, lagi masz, ha. Się wojownik usprawiedliwiasz. Lagi to nie powód. Sam z, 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 z własnego, powo- własnego powodu umyślnie włączyłeś grę, wszedłeś do bitwy.
Wolałem poinformować swoich sojuszników.
Zawsze trzeba brać za to odpowiedzialność, jak się ma lagi nawet.
No i dlatego właśnie próbuję wygrać tę bitwę.
Bardzo dobrze. O, widać, Arta se poradziła.
No tak, pojedynek artylerii.
Bardzo dobra Arta.
No z jednej strony bardzo dobra, z jednej strony bardzo dobra, bo, bo zwiększyła szansę na zwycięstwo, no ale z drugiej strony zabrała szansę na tego, na ten medal pula.
Niestety inny kamper, inny kamper dał radę. Mhm.
Niestety. No i teraz jedyne, o czym myślę, no to e, wygranie tej bitwy tak naprawdę. E, chociaż nie wierzyłem w to.
Czyli co teraz myślałeś, żeby wjechać po prostu na kapa i skapować, bo na to czasu nie ma, co nie?
Znaczy wiedziałem, że już nie mam czasu na kapa i myślałem, żeby po prostu dojechać, może jakoś na farcie e, złapać tą ostatnią artylerię, bo tutaj pytałem, skąd dostał ten, e, ten sojusznik w artylerii, skąd tą pestkę otrzymał. E, on tam zaznaczył chyba jakiś tam właśnie sektor obok bazy i dlatego zmierzam jak najszybciej w tamtym kierunku. Mam nadzieję, że ta arta się nie przemieszcza i że uda mi się jakoś złapać.
Czy ładując pocisk odłamkowo burzący na amerykańską artylerię wiedziałeś, co robisz, czy w tej chwili?
E, tak, specjalnie jeszcze sprawdziłem, e, jakie są średnie uszkodzenia na H E Q w Leopardzie.
Hmm.
Żeby być stuprocentowo pewnym, że to się uda.
Bardzo dobrze.
No i cyk, jest przeciwnik. Jeden strzał. Git, zwycięstwo.
Tak, troszkę dłużej przycelowałem, żeby był pewny.
Perfekcyjne przycelowanie w lewą stronę obok działa z czystym przebiciem.
Dobra. I zwycięstwo.
Bardzo ładnie, gratulujemy.
Jeszcze zerknijmy tutaj na wyniki końcowe. Eee, prezentują się następująco. dziewięć fragów, Radley Worte, specjalista, M K. I tutaj inne pomniejsze e, tutaj e, oznaczenia. E, kredyty na minus. Niestety trudno. pięć sześćset damage'a, dziewięć fragów, pierwszy w teamie, trzysta expa ponad przewagi nad drugim. Mniej damage'a co prawda niż wutek przeciwnika, widać on się też starał, ale niestety poległ, został zmiażdżony pociskami odłamkowo burzącymi. Także tutaj bez zbędnego przedłużania zakończymy. I dziękuję wojownik za przesłanie powtórki, była bardzo fajna i dziękuję papa za komentowanie.
Dziękuję.
Dzięki również, pozdrawiamy.
Także dziękuję za obejrzenie, jeśli ktoś dotrwał, a jak nie, to też dziękuję za włączenie. Dziękuję, pozdrawiam, papa dzieciaczki.